Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i dziś odpowiem Ci na pytanie, które ostatnio dostałem od znajomej. Zapytała, w jaki sposób powinna zakończyć proces, aby pokazać, że wyzwalany jest kolejny proces oraz czy powinna użyć zdarzenia signal czy link. I już śpieszę z odpowiedzią. To zależy, ale na pewno nie link, ponieważ nie jest to zdarzenie kończące proces. Ja zawsze w pierwszej kolejności zadaję sobie pytanie, czy wybór takiego zdarzenia ma sens. Jeśli mam spędzić godzinę po to, by dobrać odpowiednie zdarzenie, a proces jest przygotowany stricte pod osoby, które i tak tego nie zrozumieją, a ja potem nie będę takiego procesu wykorzystywał, to wrzucam zakończenie generyczne, bez oznaczenia i zapominam. Ale powiedzmy, że chcemy zadbać o to, aby jednak to było ładne i profesjonalne. Więc musimy sobie zadać kolejne pytanie. Czy dany proces wyzwala dokładnie jeden inny proces, czy może on wyzwalać tych procesów więcej? W przypadku, gdy mamy relację 1 do 1, to wykorzystujemy zdarzenie typu message. Na przykład procesy idą sekwencyjnie i po złożeniu zamówienia wyzwalamy jeden konkretny proces, kompletowanie zamówienia. W drugim przypadku mamy sytuację, gdy chcemy wyzwolić kilka procesów i użyjemy wtedy zdarzenia signal. Jakiś taki pierwszy z brzegu wymyślony przykład to, że składamy wniosek w urzędzie o pozwolenie na broń. I po złożeniu jednocześnie uruchamianych jest kilka procesów działających równolegle, jak weryfikacja danych osobowych, sprawdzenie zasadności wniosku, czy wysłanie patrolu do domu, żeby zrobić wywiad środowiskowy. Tyle w temacie. Jeśli masz jakieś nurtujące pytanie, to zadaj je w komentarzu albo u mnie w społeczności, do której link znajduje się w opisie. Ja wtedy postaram się dostarczyć Ci odpowiedzi tak szybko, jak to tylko możliwe. Dzięki.